E, Za wami drugie, zwyci- drugi mecz w tym sezonie, drugie bardzo, bardzo pewne zwycięstwo. Chyba można śmiało powiedzieć, że jesteście, jesteście w gazie w zimie, w bardzo dobrej formie.
No tak, jest czas przygotowawczy, trenujemy wszystkie, chcemy tutaj jak najwięcej zdobyć meczów wygranych, pokazać, że myśmy ten sezon skończyliśmy na pierwszym miejscu w ukraińskiej ligi, tutaj w Wrocław, Pro, Liga Pro, to skończyć to też na pierwszym miejscu, no ale to jeszcze za wcześnie, nie? Także wszystkie mecze podchodzimy poważnie i staramy się. Jest nas dziesięć, dwanaście, trzynaście, będzie osiem, będziemy grać do końca, nie?
E, Widać, że piłka w grze wam nie przeszkadza, bardzo dobrze czujecie się z piłką. Chciałem też zapytać, na jakim poziomie tak zawodowo udało wam się grać w piłkę, bo naprawdę widać, że te umiejętności macie na wysokim poziomie.
No tutaj wszystkie, większość zawodników z miasta Krzywy Róg, którzy byli szkółka Krywbas, która ten, niektórzy są grali wysoko, niektórzy są grali gdzieś na poziomie czwartej ligi, przyjechali tutaj, pracują, no i tutaj grają parę osób w okręgówkach, w klasach. Już niektórzy nie grają, trenują, ja na przykład jestem trenerem w klubie Piast Żerniki, także no i to się buduje z tego dobry klub, nie?
E, Tak jak już wspomniałem, wygraliście dwa mecze w tym sezonie, dwa na dwa, no i tak naprawdę zapewniliście sobie awans do tej elitarnej ligi po, po eliminacjach. E, Jaki jest wasz cel na, na, na granie w tej ekstraklasie?
No mamy dobrego sponsora, który chce wszystko wygrywać, także no tylko pierwsze miejsce.
Tylko pierwsze was interesuje.
Będziemy się starali, tak, a tam się zima pokaże, bo szykujemy się na wiosnę, tak, na sezon. Także to jest czas przygotowawczy, musimy jak najwięcej meczów wygrać, no żeby walczyć o jakieś cele wyższe, nie?
Dziękuję bardzo.
No, super, dziękuję.